Ciekawego, Patryk, naprawdę nic, dużo zmian. Bardzo dużo. Ponieważ zaczęłam pracę, zaczęłam życie normalne i nie pędzę za sławą. Dlatego bardzo dużo zmian nadeszło. A poza tym poznałam kogoś w pracy u siebie, dlatego przepraszam was wszystkich, że się nie pojawiałam na nagraniach, ale spędzałam upojny wieczór ze swoim po prostu przyszłym mężem. Ale to nikt sławny, nikt z otoczenia takiego popularnego, tylko i wyłącznie z mojego otoczenia takiego normalnego. Nie wiem, może zobaczymy, co czas przyniesie, ale na razie nic nie planuję takiego.
Okej, co u Ciebie jeszcze nowego? Zaczęłaś nową pracę.
Tak, zaczęłam nową pracę, tak samo ząbki będę robić, tak samo, tak jak obiecałam, wystąpię na Freak Fighters. O, włosy też będą zmienione, bo wracam do koloru, który oczekujecie, bo był najlepszy, ale zmieniam o ton, ponieważ nie robię różowych, tylko całkiem inne, zaskoczę was. Z kim ja mam zamiar się pogodzić? Na pewno z Izabelą Kisio-Skorupą chciałabym utrzymywać dobre relacje, żeby ona w końcu zmądrzała, żeby nie ufała swoim fanom, że ja ją gdzieś tam obgaduję, ponieważ moje, Mateusza, Gabriela Bleka, Adriana, Kucharza i paru innych osób wiadomości są przerabiane i nie chciałabym po prostu, żeby takie sytuacje wyszły i z nią bym chciała się pogodzić na pewno. Mam nadzieję, że dojdę do porozumienia w końcu z Astrid Nora Larson, że w końcu zrozumie moją sytuację. Ja jej rozumiem, ja jej sytuację rozumiem doskonale. Tylko że nie rozumiem tych ludzi, co tam dodają te posty i w ogóle, ponieważ pokrótce, Patryk, powiem ci, że na grupie Patocelebrytki dodawane są posty, które potrafią komuś zniszczyć życie i to naprawdę. Tam wchodzą 12-14-latkowie, którzy nie są pilnowani ani przez rodziców, ani nie ma żadnej władzy rodzicielskiej nad tym, żeby tam przestać im, żeby zakazać im po prostu tam wchodzić. No, to jest samowolka i tam nawet siedzą 30-40-latkowie, którzy po prostu są starsi ode mnie i dodają takie posty kontrowersyjne, że to jest tragedia.
Z czego nie chcę zamknąć tej grupy, tylko ograniczyć dodawane posty, które tam są, bo posty niektóre są takie, że no dosłownie szok. Ja z Astrid kiedyś miałam zgodę i to bardzo fajną, ponieważ miał to być profil promujący moją osobę i inne właśnie takie popularne gwiazdy, ponieważ nawet z Rafalalą i z innymi ludźmi miałam dobry content i dobry kontakt, ale popsuło się właśnie wszystko przez tą grupę, bo jak powiedziałam Astrid, że parę postów powinny być usunięte, to ona zaczęła mówić, że nie, że ona tego nie usunie, że ona na to nie ma wpływu, z czego ja powiedziałam, że no niestety, no to skoro tak jest, no to nie będzie zgody i od tego się zaczęła nasza kłótnia. Dlatego ja tylko mam nadzieję, że ludzie po prostu wezmą i w końcu zrozumieją, że ta grupa naprawdę to jest zło, zło i jeszcze raz zło. Tam wchodzą 12, 14, 16-latkowie, którzy nie wiedzą, że hejtowanie kogoś i dodawanie takich rzeczy może komuś naprawdę zniszczyć życie. Przecież na tej grupie Astrid o tym nawet nie wiedziała. Naprawdę Patryk nie wiedziała. A już wysłano za mną szpiegów, dzwoniono po wszystkich salonach z odzieżą, żeby dowiedzieć się, gdzie pracuję. No niestety nie dowiecie się tego. Wszyscy, no niestety na razie się nie dowiecie. Poczekam sobie do stycznia. Wiem, że obiecałam w grudniu to ujawnić, ale poczekam sobie do końca stycznia. I wtedy dopiero dowiecie się, gdzie pracuję, pokażę umowę i w ogóle. No niestety, ja dbam o swoje bezpieczeństwo. Po styczniu róbcie sobie co chcecie, bo mojej szefowej nie będzie, dlatego, bo jedzie na wczasy, dlatego ja będę miała to daleko gdzieś. Nie, właśnie to jest to, że uspokoiło się to wszystko. Jest to, kiedyś lgnęłam za sławą i to bardzo. Lubiłam być w centrum uwagi, lubiłam być osobą kontrowersyjną i w ogóle, ale potem się to po prostu zmieniło. Ponieważ zaczęłam żyć normalnie, spokojnie, pracując, przychodząc sobie do domciu, po prostu po pracy, jedząc normalnie obiad, później kolację i później się normalnie położyć. Kiedyś czegoś takiego nie znałam. Lubiłam jeździć, imprezować i w ogóle. Teraz to się wszystko pozmieniało, trzeba się ustatkować w życiu.
A z czego najbardziej dziękuję Adrianowi i Mateuszowi oraz Gabrielowi, że byli przy mnie, Przemkowi też, czyli polskiemu kucharzowi, ponieważ bardzo mi dużo doradzali, żebym się uspokoiła, wyciszyła, bo przez 3 dni nie miałam Instagrama. I to było takie zagadnienie, czy to jest dobre, czy nie. Zastanawiałam się, biłam się z myślami przez pewien czas, ale później odetchnęłam z ulgą i myślę, że tak, że takie wyciszenie się na parę dni, nawet na tydzień czy na dwa, jest to dobrą opcją. Tak, straciłam konto 27 tysięcy, ponieważ dodałam treść kontrowersyjną i to bardzo na temat paru osób, że to jest ich wina. Astrid się naprawdę zdenerwowała wtedy, bo oskarżyłam ją całą winą. Naprawdę żałuję tego do tej pory. Całą winą obarczyłam ją, że ona nasyłała na mnie ludzi, to ona jest wszystkiemu winna, że ja jestem niewinna, ja nic nie robiłam, to ona jest najbardziej zanurzona w tych wszystkich machlojach, ale tu nie, właśnie doszłam do wniosku, że nie. Astrid jest naprawdę w porządku osobą. Tylko trzeba też zrozumieć, że ona jako administrator nie ma wpływu na to, co się dodaje na grupach. Naprawdę, ona nie ma na to wpływu, bo ludzie różne ze swoich kont, dołączając do tej grupy, wrzucają po prostu ze swojego konta, wrzucają różne treści i ona, jakby miała każdego tak przewertować, to ona by musiała cały dzień i noc, dzień i noc siedzieć, tak co najmniej ze 3-4 dni pod rząd, żeby wszystkie te po prostu posty wziąć i mieć na uwadze. Ma owszem swoich tam jakichś pomocników, czyli osobnych administratorów tej grupy, no ale to są raczej osoby, które nie są za mną i stało się może tylko dlatego, że sama sobie zawiniłam. Ja sobie cały czas zadaję pytania, czy co ja zrobiłam takiego, że ta grupa mnie tak nienawidzi po prostu. Czy ta grupa lubi się ze mnie wyśmiewać, czy co? Ale wiem jedno, że na pewno będę walczyć z hejtem, bo niedługo startuje mój nowy profil przeciwko hejtowi internetowemu. Będą, tak jak ja z tobą, Patryk, mam wywiad, tak będą wywiady z osobami poszkodowanymi przez internet i przez pewne grupy. Na pewno będę prosiła, żeby nie wierzyć w fałszywe profile, czyli XX Secret podłoga Monique XX, bo to nie jest mój profil.
Nigdy w życiu proszę nie wchodzić na ten profil. Tak samo na jakieś tam X tajemnicza podłoga Moniczka X. To też nie jest mój profil. Te profile po prostu próbują wziąć i utożsamiać się z moją osobą, a wcale tak nie jest. Mój jedyny profil to jest XX Secret Monique XX. To jest mój jedyny profil i oryginalny. Nie, to nie jest tak. <laughs> Nigdy w życiu. To są moi przyjaciele. Polski kucharz bardzo mi dużo pomógł i nie mogę tego powiedzieć. Jest naprawdę zajebistym przyjacielem. Co do Mateusza, zraniłam jego uczucia, nie powiem, bo jako przyjaciela oczywiście, ponieważ miałam ostatnio przyjechać na ten wywiad, ale miałam ważniejsze sprawy miłosne. Chociaż bardzo mu było przykro, wiem, że no chłopak bardzo liczył na ten przyjazd mój, no ale on musi też mnie zrozumieć, że ja mam też życie prywatne, tak? Nie tylko i wyłącznie gonienie za sławą, jakieś wywiady czy coś, tylko też mam swoje życie. A plotka o rzekomej miłości polskiego kucharza i <laughs> Mateusza to nie jest prawdą. Jezu, jakie brednie w tym internecie. Boże. Powiem to tak. Nigdy oni ze mną nie rywalizowali o żadne uczucia. To są moi dwaj przyjaciele, tacy o, od serca, naprawdę. Ponieważ Jarek z Przemkiem ugościli mnie, super imprezę wziąłem i z nimi spędziłam. Fajny weekend, bo byłam aż do niedzieli. Tak samo Mateusz z soboty na niedzielę do nas zajechał, z czego publicznie mówię. Jarek, przepraszam, że wprowadziłam i ciebie, i Mateusza w błąd. Do tego się muszę przyznać. Było mi ciężko z tym na początku, ale do błędów trzeba się przyznawać. Z czego bardzo mi jest przykro z tego powodu. Ale przepraszam szczerze, naprawdę szczerze. I obiecuję, że takiego numeru się już więcej nie powtórzę. Polski kucharz, do ciebie powiem tak. Wiele było rzeczy, że <laughs> rzekomo mnie otyłeś. O Boże. Powiem ci tak, Bartek, w internecie już było tak, że polski kucharz otył mnie nóżkami pieczonymi na margarynie.
Że dostałam po nich sraczkę. Z czego to nie jest prawdą nawet i rozwiewam te wątpliwości, ponieważ polski kucharz jest tak wykwintnym naprawdę artystą kulinarnym, że wierzcie, jego ciasta, jego potrawy, jakbyście zjedli, jak w najlepszej restauracji. Nie, że uprowadzona, tylko powiem tak, umówiłam się z polskim kucharzem pod kebabem i rzeczywiście obudziłam się w Piotrkowie Trybunalskim. Ja nie wiem w ogóle, jak ja się wziąłam i tam znalazłam. Obudziłam się w krzakach, cała poszarpana na stopy, brudna. Ale pojechałam do domu, po prostu się wystraszyłam. Poprosiłam też o monitoring, bo zgłosiłam to na policję, poprosiłam o monitoring z tego zdarzenia, bo nic nie pamiętam. Nie wiem, czy ja wtedy byłam nawalona. Na pewno nie naćpana, ale nawalona mogłam być, bo też wypijam sobie po drodze, albo mogłam po prostu stracić przytomność, nie wiem. Czy ktoś mnie po prostu znalazł tam i po prostu wyrzucił w krzaki, nie wiem, nie jestem tego pewna. Ale spod kebaba i w ogóle monitoring będzie ściągnięty i sprawa niedługo będzie po prostu też nagłośniona, ponieważ no, nie pozwolę sobie na takie traktowanie. Nie wiem, Patryk, nie wiem, czy ktoś mnie porwał, czy ktoś mnie wziął z dobrych chęci i kapnął się, że jestem taką osobą, nie wiem, po prostu nie wiem, nie potrafię sobie przypomnieć. Mój szwagier niech się lepiej trzyma ode mnie z daleka, ponieważ dowiedziałam się od mojej mamy, że moja siostra w dniu wyjazdu, bo najpierw pojechały dzieci, później pojechała ona. I moja siostra rzekomo miała jechać do szpitala psychiatrycznego. Przez tydzień nie przyjechała, później ją dopiero gdzieś tam ktoś dowiózł. Czy ona sama dojechała, nie wiem, czy on pojechał z nią, nie wiem, bo mama mi do tej pory nie chce powiedzieć. Ale podejrzewamy, że Piotrek Bołdys, czyli mój szwagier, miał dużo z tym wspólnego, ponieważ jak przyjechałam raz do nich i nie wiem, przepraszam, że nie powiedziałam tego wcześniej w wywiadzie i nie wiedziałam, że to będzie istotne. Jak byłam u nich, to moja siostra dostała od niego z pięści po prostu w twarz. Prawie, prawie nie spadła z całych schodów. Dobrze, że ja byłam i ją podtrzymałam w połowie schodów. Tak samo mój szwagier posiada broń palną u siebie, na którą ma oczywiście pozwolenie, ale dzieci znają kod po prostu do jego sejfu. I w każdej chwili może się tam krzywda stać. Tak samo dzieci jak były z moją siostrą u mojej mamy, To Gracja może nie, ale Dorian zaczął zaczepiać Gracjana, zaczęli się szarpać. Moja mama zapytała się, dlaczego oni się tak biją, dlaczego się kłócą. Nie Gracjan, przepraszam, tylko Dorian do mojej mamy odpowiedziało, że no bo tatuś tak pozwala. No po prostu dla mnie to było zdziwienie i no, jak mi to mama powiedziała, dlatego no nie no, to jest coś chorego, dzieci się nie powinno uczyć agresji, owszem, powinno się ich uczyć samoobrony, ale nie do przesady. I to jeszcze w takim wieku Dorianek ile może mieć? 12-14 lat? No nie, dla mnie to jest nienormalne. Tak, ponieważ nigdy mnie nie lubiał. Moja siostra była jedyną osobą, która mnie akceptowała w pełni. Nie przejmowała się moją osobą. Ja przyjechałam w warkoczykach i w ogóle jak jeszcze z Grzegorzem byłam. I powiem szczerze, że naprawdę to była jedyna dziewczyna, która potrafiła zaakceptować mnie w obu wersjach, i w wersji męskiej, i w wersji damskiej. Ona się nie przejmowała tym, kim chciałabym być, albo kim byłam. Ona mnie akceptowała jako osobę, jaką teraz jestem. I uwierzcie, że gdyby moja siostra zauważyła te wszystkie zmiany, na pewno by była ze mnie bardzo zadowolona. Bo to, co ja przeszłam wcześniej, te imprezy, to wszystko, za sama powiedziała, że ja mam strasznie chaotyczne życie. Naprawdę, przepraszam. Powiedziała, że mam strasznie chaotyczne życie. I teraz jakby to widziała, to by była na pewno ze mnie dumna, bardzo dumna.
A ty masz w jakikolwiek sposób ochotę prowadzić ze swoim szwagrem wojnę?
Ja nie mam ochoty, ale wiem o tym, że byłabym w moim stosunku, w stosunku do mojej siostry nie fair, gdybym dopuściła tak po prostu płazem i gdybym nie dociekała tego, że mój szwagier rzeczywiście ma coś z tym wspólnego, bo dzieci się go boją i nie chcą mówić, ale poczekamy. Ja poczekam rok, dwa, pięć, jak te dzieci dorosną. Dzieci zaczną mówić. A wtedy uwierz, Piotrze Bołdys, uwierz i proszę wszystkich ludzi z Jaworzna-Szczakowej i w ogóle nie miejcie szacunku do tego człowieka, bo jak dzieci zaczną mówić, jak będą dorosłe, a ja się o tym dowiem, to uwierz, ty lepiej wyjedź z Polski. Naprawdę, bo ci tego nie podaruję. Nie daruję ci tego ani na minutę. Bo dzieci czy prędzej czy później dorastają i powiedzą. Ale wtedy z tobą będzie źle.
Ja żebym miała zapłacić po 1000, po 1500 zł za treningi. Ja przyjadę. Ja z tobą zrobię porządek. Tylko ta broń ci pomoże, tylko i wyłącznie. Bo jak stanę z tobą do walki wręcz, nie poradzisz sobie ze mną, bo ja wydam te pieniądze, ale ty nawet nie dychniesz.
Uważasz, że to twój szwagier zamordował twoją siostrę?
Mamy takie podejrzenie z moją mamą i raczej jesteśmy tego pewni, że miał z tym bardzo dużo wspólnego.
Ale tak pełnym zdaniem, bo mnie tu nie będzie słychać.
Powiem tak, tak, ma dużo z tym wspólnego, ale czy stoi za śmiercią mojej siostry, tego nie wiem. Bo wszyscy milczą, naprawdę wszyscy, całe rodzeństwo i w ogóle milczy, nikt nic nie chce mówić. Dlatego no, ciężko mi jest to powiedzieć, ale dużo ma wspólnego z tym, bardzo dużo.
A nie myślisz, że i ciebie może chcieć zabić w pewnym momencie? Za to, że do ciebie trafił?
Niech spróbuje. W obecnej chwili jestem w bezpiecznych rękach mojej mamy. Owszem, jak będę szła do pracy czy coś, to może rzeczywiście się stać tak, że on kogoś naśle albo po prostu stanie mi się coś. Ale o tyle mam to bezpieczeństwo, że no nie chciałabym po prostu, żeby do mnie wziął i jakoś się zbliżał.